Będziesz w szoku. Ale wiedza o tych trzech punktach zmieni twoje życie w 9 sekund. Lekarze milczą o tej technice, by nie stracić pracy. Spójrz na tę wypukłą kość w nadgarstku. Tu znajduje się naturalny przełącznik energii twojego ciała. Delikatny nacisk przez 15 sekund natychmiast poprawia krążenie krwi w całym ciele. Łagodzi zmęczenie i dodaje sił. Drugi punkt to początek linii serca. To klucz do zdrowia układu krążenia. 15 sekund masażu i poczujesz, jak ciśnienie się normalizuje, napięcie opuszcza klatkę piersiową. Regularne masowanie tego punktu utrzymuje serce w formie. Trzeci punkt jest w środku linii życia, odpowiada za równowagę energetyczną całego ciała. Masuj go 30 sekund, a poczujesz, jak stres znika, pojawia się jasność umysłu. Rób ten prosty masaż codziennie rano. Po tygodniu zauważysz poprawę samopoczucia. Będziesz mieć więcej energii, a zmęczenie odejdzie w przeszłość. Poznaj chińskie techniki masażu.